Tak? Więc, moi drodzy, moi mili, ta zawiść i złośliwość, pretensjonalność jest po prostu schematem. Schematem, którego gdzieś się nauczyliście. Możecie sobie przywołać teraz, że to, co doświadczacie, jest rodem już z waszego dzieciństwa. Tylko tak naprawdę aktorzy i sceneria się zmieniły, ale schemat jest ten sam. Tak? Czasami może macie wrażenie, że słyszycie wręcz te same teksty. Tak? Jak w radiu. Jakby się płyta zacięła. Tak? I non stop to te same słowa zawiści, zazdrości, upokorzenia, niesprawiedliwości. Tak? To schemat, kiedy to was próbują uniżyć. Zapewne schemat pełnego krzyku. Schemat pełnego takich, wiecie, słów pogardy. Tak? Ten schemat już znacie. I waszą, co macie już wyrobioną na tą reakcję. Tak? Albo płaczecie, jest wam smutno, albo boicie się odezwać, albo reagujecie tak samo złością, lub próbujecie kogoś wyśmiać. Tak? To jest taka wasza wyuczona reakcja. I żebyście mogli sobie z tym poradzić, żeby to do was nie wracało jak bumerang,